Jestem Jagoda Urbańska, mam 10 lat i trenuję w klub Karate Bushikan.
Jagoda, pierwszy dzień imprezy Polish Open w Karate 2024 to wielki turniej. Udało Ci się wystartować w tych zawodach?
Udało mi się, ale nie jestem z siebie zadowolona, tak szczerze.
Dlaczego nie jesteś zadowolona?
No bo 4 punkty do zera dla nich.
A z kim przegrałyście? Bo rozumiem, że to była rywalizacja drużynowa i walczyłyście z reprezentacją?
Ukrainy, reprezentacji Ukrainy.
Reprezentanci Ukrainy tu w tym turnieju w pierwszym dniu to bardzo mocno, oni praktycznie wszystko wygrywali, więc to nie jest żaden powód do wstydu. Ważne, że stanęłyście do walki. To jest istotne, że się nie poddałyście.
Wiem o tym, ale no jednak jest takie <laughs> trochę złość, trochę smutek.
No ja rozumiem, bo prawdziwy sportowiec zawsze chce wygrywać po prostu, prawda?
Prawda.
Pomagałaś innej drużynie chyba, tak?
Tak, z Kleczewem właśnie przegraliśmy z Ukrainkami, no. Bo byłam w Kleczewie, a ja jestem z Bushikanu.
Jeden start, ale nie jako Bushikan, tylko jako Kleczew.
Tak, dokładnie tak.
Powiedz mi ta impreza, bo bardzo dużo zawodniczek, zawodników, dużo się dzieje, trzy maty.
No dużo jest faktycznie zawodników, ale no nie wiem, może w indywidualnych będzie trochę lepiej niż było dzisiaj.
Na pewno, bo jeszcze mamy niedzielę, drugi dzień zawodów, to powiedz tam, w czym wystartujesz?
W indywidualnym kumite i kata i w drużynowym kata.
A co wolisz? Kumite czy kata? Bo kata to jest ta technika, prawda, ten pokaz, a kumite, no to walka z przeciwnikiem.
U mnie kumite właśnie ostatnio coś tak lepiej mi się wydaje.
Podoba ci się walka, ale jak trzeba kata zaprezentować technikę, no to też, bo to jest bardzo ważne.
Tak. Tak, no lubię obydwie konkurencje, ale bardziej wolę kumite.
Jagoda, masz 10 lat, a od kiedy trenujesz karate?
Od 5. roku życia, 5 lat.
No i co, nie znudziło ci się?
Nie, ale miałam tylko jedną przerwę, ale to na początku, bo tam się bałam, bo krzyczeli.
To dlaczego ci się to karate tak podoba?
No fajne jest, bo i tak samo dużo widać efektów, na przykład jestem najszybsza z klasy przez karate.
No i masz też fantastycznych na pewno trenerów w klubie Bushikan Szczecin, bo chociażby pan Paweł Bombolewski, no to jest wielki mistrz, ale też są inni zawodnicy i zawodniczki starsi troszeczkę od ciebie, którzy mają mnóstwo sukcesów. Chciałabyś pójść ich ślady i też zdobywać medale Mistrzostw Świata, Europy?
Oczywiście, że tak.
To kiedy będą te pierwsze medale? Za rok, 2, 3, 4 lata? Ile sobie dajesz czasu?
<laughs> Nie wiem, może 2, może 3.
Osiągniesz swój cel.
Osiągnę.